Moi drodzy, powiem wam, że to, to nie jest łatwa robota, takie nagrywanie się. To się kurwa może wydawać z boku, że to jest taki luz blues, ale ja jestem wykończony, kurwa. Jestem tak zmęczony, wypruty, nie wiem, czy mnie te lampy tak kurwa męczą, czy po prostu ja nie mam siły, kurwa. Mnie wykańczacie, kurwa. W tych... Zachciało mi się, kurwa, sociali i napierdalania, kurwa, dzień w dzień, dzień w dzień. Jeszcze, kurwa, teraz te kursy. Ale spokojnie, regeneracja to jest podstawa. Trzeba dobrze się wyspać i będzie dobrze. A kursy będą najlepsze, kurwa. Pozamiatamy, kurwa. Nie będziecie, kurwa, nikogo innego, tylko nas, kurwa, oglądać. Tylko te kursy, kurwa. Co wy sobie myślicie? Że ja nie po to się, kurwa, męczę, żebyście, kurwa, do innych chodzili. Tu, kurwa, przychodzić i tu zostawiać pieniądze.